Jak osiągać wielkie cele małymi krokami? Czyta Bartosz Głogowski. Kiedy Will Smith, znany amerykański aktor, był dzieckiem, jego ojciec zburzył wielką ceglaną ścianę. Kazał ją odbudować swoim synom. Will miał wtedy 12 lat, jego brat był trochę młodszy. Chłopcy bronili się, mówiąc, że zbudowanie takiej ściany jest niemożliwe. Ojciec kazał im jednak odtworzyć ścianę mimo wszystko. Stwierdził jednak, że ich zadaniem nie jest postawienie muru. Ich zadaniem jest położenie tylko jednej cegły naraz. Tak dobrze, jak tylko potrafią. Zbudowanie muru wydawało się niemożliwe. Czy jednak położenie jednej cegły jest trudne? Budowa muru zajęła dzieciakom 18 miesięcy. Zrobili to jednak. Nie ma marzeń zbyt wielkich. Trzeba tylko zacząć kłaść cegły. Wystarczy jedna naraz. Will Smith.
No hejka na moim kanale. Witam Was serdecznie. Hashtag remont. Pomalutku, małymi kroczkami posuwam się do przodu. A jak? Jak to się stało? Jakiś czas temu wrzuciłam odcinek, w którym tam sobie leżę na kocyku, odpoczywam, medytuję, słucham podcastów i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście po emisji tego odcinka odezwał się do mnie jeden tutaj z oglądających mój kanał, Paweł. Serdecznie pozdrawiam. Paweł ogląda i komentuje moje poczynania na YouTubie w zasadzie od samego początku. Stąd też takie to było bardzo miłe, że napisał do mnie akurat ten właśnie człowiek. Ma taki kanał właśnie odnośnie medytacji, podcastów i tym różnych podobnych rzeczy, jakichś tam technik oddechowych prowadzonych. Weszłam na kanał Pawła, Mediteusz, serdecznie Wam polecam, bo często się mnie pytacie gdzieś tam, czego właśnie słucham, a jakich tam technik używam i tak dalej. Ja dość dużo słucham takiego typu rzeczy. No i muszę przyznać, że Mediteusz wkradł się do mojej czołówki. Pierwszy lepszy z brzegu filmik, który sobie odpaliłam akurat właśnie, był pod tytułem Zupełny przypadek, chociaż jak wcześniej wspomniałam, w przypadki nie wierzę. 30 powodów, dlaczego coś tam mi nie wychodzi, powiedzmy tak w skrócie, żeby wypisać sobie 30 powodów, dlaczego na przykład coś tam. Nie wiem, dlaczego nie mam fajnej pracy, dlaczego coś tam, dlaczego coś tam. No i ja sobie zadałam pytanie, dlaczego stoję z remontem? No i powiem Wam, że pisałam te 30 powodów chyba z 2 tygodnie czasu. Naprawdę było bardzo ciężko, bo pierwszych tam, nie wiem, jakieś tam 10-12 powodów przyszło mi bardzo lekko. Wypisałam je dosłownie w przeciągu 10 minut. Już dalsza część, czyli te dojechać do tych 30, bo to tak naprawdę trzeba przysiąść, no to było mi dość ciężko. No ale udało się. Dojechałam do tych 30 podpunktów. Z tych 30 podpunktów okazuje się, że pierwszych 5 powodów powinniśmy od razu skreślić i o nich zapomnieć, bo to są po prostu zwyczajne jakieś takie wymówki, że woda za zimna, tam wiecie, a niebo za niebieskie i tym podobne. No i powiem Wam szczerze, że to, co mi zostało, <laughs> miałam sobie wybrać tam właśnie jakichś takich najbardziej mnie uderzających. Trzeba być zupełnie ze sobą szczerym. No i ten wynik naprawdę mnie zaskoczył. Zaskoczył mnie do tego stopnia, że właśnie gdzie mi się wydawało, że jakiś taki problem z tym, że ja tutaj stoję z remontem, tkwi w wielu innych takich rzeczach w stylu właśnie, nie wiem, brak pieniędzy, brak fachowców, brak jakiejś wiedzy i tak dalej, i tak dalej. No i to się okazało wszystko moimi jakimiś wymówkami, takie, które gdzieś głowa I instynkt samozachowawczy chyba nam dyktuje, żebyśmy po prostu nie robili nic. Żebyśmy usiedli, wzięli pilota do ręki, umartwiali się nad sensem życia i nie szli dalej ze swoimi celami. A że jestem osobą, która strasznie lubi taki samorozwój i lubi zagłębiać jakieś ciekawe rzeczy w swoim życiu i rozkminiać, no to nie dawało mi to spokoju, więc jak to się zaczęło? Zaczęłam po prostu pracować codziennie, sukcesywnie, godzina po godzinie. Wyznaczałam sobie taki rytm. Godzina na uporządkowanie tego drewna, które mnie tak straszyło tą swoją ilością, tym, że ciągle tego nie ubywa, a w zasadzie od patrzenia nic się nie zadzieje. I tak codziennie po trochu, godzina na to drewno, na cięcie, na układanie w drewutni, na przenoszenia z kąta w kąt, żeby w końcu z tego bałaganu pomału robił się jakiś porządek. Godzina na sprzątanie pomieszczeń w domu, bo przecież kolejny bałagan trzeba zacząć od jakiegoś w miarę porządku. Kolejny bałagan zacznę od sprzątania, żeby ułożyć sobie jakiś plan w głowie zwyczajnie, a najlepiej taki plan powstaje, jak mamy w miarę wszystko poukładane, posprzątane i wtedy jakoś tak lepiej to wszystko nam wychodzi. Wróciłam do tych nieszczęsnych drzwi, do opalania, do szlifowania, do tego, żeby doprowadzić do jakiegoś porządku te drzwi. Fakt faktem, nie poświęciłam im pół <laughs> godziny, tylko pół godziny, bo więcej cierpliwości na nie nie miałam. Ale i tak, codziennie, przez ten cały lipiec w zasadzie, jak to robię, no ubywa tej pracy. A gdybym tak tylko stała i patrzyła na te drzwi, że trzeba je zrobić, no to nic by się nie zadziało. Zakładając, że każdego dnia małymi kroczkami, małymi cegiełkami, pomalutku doprowadzę do jakiegoś sukcesu. Nie mówię do końca całego remontu, bo oczywiście, że tego się nie zrobi przez wakacje, czy przez rok, czy nawet przez 2 lata, ale nie przeraża mnie perspektywa nawet 10 lat remontowania tego domu. Mam gdzie mieszkać, jestem zdrowa, mam pracę, jestem silna, nie boję się pracy. Same plusy. Ogólnie my ludzie jesteśmy zdolni do bardzo wielu wielkich rzeczy. Nie każdy ma na to siłę, nie każdy ma na to samozaparcie i nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, jaki potencjał w nas drzemie. Ale żeby dojść do wielkich rzeczy, jest to praca bardzo małych, drobnych kroczków, takich codziennych. I w sumie fajnie to powiedział kiedyś Messi, odbierając jakąś znaczącą nagrodę za swoje osiągnięcia w piłce nożnej, Powiedział, 17 lat ciężko pracowałem na to, żeby osiągnąć sukces z dnia na dzień. No coś w tym jest, prawda? Jak widzieliście, do słuchania audiobooków i tym podobnych używam aplikacji BookBeat. I jest to druga rzecz, która mnie fajnie spotkała po emisji właśnie tamtego odcinka, gdzie pokazuję, mówię, wspominam tylko w zasadzie o tym, że lubię to robić, że lubię słuchać książek, bo w sumie tylko na to mam teraz czas, taka jest prawda. Kiedyś czytałam tak normalnie papierowe książki, natomiast teraz w każdej wolnej chwili włączam sobie właśnie audiobooka, czy właśnie w samochodzie, czy jak coś robię, jakieś czynności, bo tylko, przyznaję się, tylko na to mam czas. Natomiast aplikacja pozwala nam ściągnąć książki, pozwala nam słuchać, odtwarzać w trybie offline. Jest naprawdę bardzo fajna. Z kodem UUUDA możecie sobie wypróbować tę aplikację przez całe 30 dni i bez opłat oczywiście. I możecie zobaczyć, jak fajny, duży wybór tam jest tych książek, tych audiobooków i tego wszystkiego, książek rozwojowych. W opisie filmu oczywiście znajdziecie link do tej aplikacji i zachęcam Was do tego, żebyście po prostu, nic Was to nie kosztuje, możecie sobie spróbować, wypróbować. Wiecie, jak to jest. Często tak słyszałam, nie, nie idź, nie pytaj, o Jezu, po co ty to mówisz? A czasami z takich głupich rzeczy właśnie wynikają takie bardzo fajne, czyli no nie wiem, coś tam nagrywam, coś tam powiem i nagle tu się okazuje, że Paweł ma taki fajny kanał, aplikacja BookBeat się do mnie odezwała, żebym przetestowała ich aplikację i zaproponowała u siebie na kanale. I to są fajne takie rzeczy, które właśnie tutaj mnie spotykają. Dlatego bardzo lubię tworzyć na moim kanale takie treści. Bardzo lubię Was motywować, bardzo lubię, jak Wy motywujecie mnie, bo i kanał Co Nieco, Basia z Norbertem mnie zmotywowali. I właśnie tutaj podcast od Pawła mnie zmotywował do tego, żeby spojrzeć prawdzie w oczy, żeby zobaczyć, dlaczego ty, Katarzyna, stoisz w tym remoncie. No o co ci chodzi w ogóle? No się okazało, że Kasia leniem zajechała. <laughs> Motywacji jej trochę zabrakło, ale każdemu nam się to zdarza, prawda? Także nie, kochani. Wracam z pełną parą, będę szlifować cegły, będę robić fugi, będę fugować, będę murować, wszystko. A co tam? A co z tego będzie? Zobaczymy. Za 5-10 lat? Nieważne. Przynajmniej będzie długo kanał, nie?
Dobrze, na dzisiaj to koniec. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie jak zwykle. Za oglądanie do końca. Ja tymczasem wracam do mojej mantry pracy, zakładając, że do końca września dokończę ten pokój, tą sypialnię. W planach jest to, żebym wyczyściła tą cegłę. Chciałabym wyremontować komin, znaczy wyremontować. Już dzwoniłam do pana, który tam zajmuje się jakby takie, wiecie, wkłady i tak dalej. Mam nadzieję, że to się uda zrobić. Jak nie, no to najwyżej za rok, nieważne. W każdym razie plan jest taki, że do końca września chciałabym tam w miarę tą sypialnię przywrócić do funkcjonowania, żebym mogła tutaj przyjeżdżać i spać normalnie w łóżku, napalić sobie w tym piecu i mieć cieplutko i tak dalej, i tak dalej. Także taki mam plan, realizacja w trakcie. Wy oglądacie i kibicujecie i oczywiście dajecie subskrypcję, łapki w górę i życzycie mi powodzenia, a ja Wam.
Just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me.